Mandero widzowie! Dzisiaj gramy w My Movie, a my dzisiaj zrobimy halloweenowe filmy w My Movie. Dzisiaj bez nikogo, a to jest trochę długo, bo ostatni film był, był z różnymi osobami, bo był i z Matim, i z Kamilem, i teraz mamy sam film. Dzisiaj samemu gramy. Nasz podkład dalej słyszycie, jest... Na razie wszystko testujemy z, tym, z tymi podkładami, bo przetestowaliśmy odcinek z Kamilem, to był bez podkładu. No, niektóre nie są takie idealne, ale spokojnie wkrótce to już naprawdę pewnie na następny Halloweenowy maraton będzie dobrze, a więc może już zaczniemy. Może najpierw weźmiemy jakiś awatar. Moim zdaniem najlepszym tutaj na razie do wykorzystania awatara to będzie Natalka. Ja to wykorzystamy, że ona będzie przestraszona. Dobra, zrobimy jej animację bycia przestraszoną. Tutaj damy napis Happy Halloween. Czy jest tu gdzieś taki pokój? Ja widzę, to wykorzystamy do zrobienia takiej ściany mega dziwnej. Że Natalka tu stoi za ścianą i się tak boi. To będzie mocne, tylko że trzeba to tu tak przedłużyć. Tutaj będzie za ścianą, że Natalka się boi. Dobra, tam będzie pokój. Tylko tak, żeby było, że to jest ściana. Na, ten napis Happy Halloween sobie za chwilę musimy znowu walnąć. Happy Halloween. Okej. Ej, damy tutaj coś. Ej, patrzcie widzowie na to. Patrzcie widzowie na to. Kane. Kane, patrz. Natalka się boi Kane'a. Nie no, żartuję. Wywalamy Kane'a z filmu, bo wtedy nie będziemy mogli zrobić niestety więcej nas. A więc tak wywalamy. Usuń aktora. Może tu damy Bartka, który leży na łóżko. Tu damy jego awatara na którym koncie, jako inne konto. To jest Bartek, ale na innym, jeszcze innym jego koncie. Damy, że się tak odpręża. O, idealnie.
Tu damy brata Adama. B- będzie... Albo nie, nie brata Adama. Nie usunę jeszcze jego aktora, bo on może pojawi się w dalszej części tego film, filmiku, widzowie. A na tym klipie go usunę i dam po prostu Adama, który będzie gierką Fortnite'a. Pyk, pyk, pyk. Dam jeszcze szklankę płynnego miodu. Tam postawię. Ja cię kwaczę. Okej, i tutaj może musimy jeszcze dać jakiegoś monstera. Bo Adam gra w Fortnite'a i tego nie widzi. Adam gra w Fortnite'a i tego nie widzi. Bartek śpi. Kot. <laughs> U. Jeszcze jakiegoś potwora. Da, wygoogluję po prostu napis Scary. Stary. Scary. Scary. O mój Boże, to nas... O mój Boże, to na serio jest dziwne. Bo... <laughs> O, taki Sonic. Ale to będzie mocno coś. Tutaj Natalka będzie uciekała, a Adam się odwróci. A nie. Jak to zrobić? Stój. Nie. Stój. Dobra, tutaj Natalka będzie uciekała tak. Na następnym klipie zrobimy, że Adam się odwraca. Tylko musimy z tego zejść. Musimy zrobić, że Adam się obraca. I to skrócimy, zobaczcie, jak to teraz wygląda.
Tutaj Bartek wstanie. Tutaj Bartek wstanie. Biedny Bartek. A tutaj on, Adam się zaczyna śmiać. I on tu teraz wejdzie tu do Adama. A Bartek będzie przestraszony. I później Adam tu będzie tak jednak przewalony. A Bartek w ten czas będzie biegł i uciekał. Tak jak widzicie, widzowie. To teraz trzeba. Tylko trzeba powiększyć. Klikamy to i zaraz widzowie teraz będzie <laughs> bardzo szybko. Zasuwa. Następny klip będzie pusty, bo tutaj będę ja. A później tu będzie ja i Mati w naszej pracy ostatnio. Będziemy teraz musieli sprzątać toaletę. Mop. Mop. Mati będzie miał tutaj mopa. Sałatowego mopa. The best mop. A w ten czas pół. A ja w ten czas też. Będzie co ja będę widzowie robił. Nie to. Albo nie, to będzie Mati robił. Czekajcie, muszę sobie wrzucić szybkiego tłumacza, jak jest brud po angielsku. And za chwilę wrzuci, and za chwilę już będziemy wiedzieć, widzowie, jak jest brud po angielsku. Tłumacz Google. No otwórz mi tego tłumacza. Brud. Dirt.
Dirt. Dirt.
Czyli dirt, a dirt to nie ziemia przypadkiem? Dirt. Wow. Ale to będzie ubrudzone. Chłopie, wszędzie będą dirty. A Mati tu będzie ś- Nie, w kiblu będzie tam ubrudzone. Ofe, jaki brzydki ten kibel jest. O mój Boże, widzowie. Jaki on brzydki. A tu trochę tego brudu będzie. A ty będziesz sprzątał takie wielkie skupisko brudu. Ale ma, ale brudu dużo. Tutaj będzie, że to będzie trochę dłuższe. Następnym ja będę teraz gadał przez telefon. A brud się trochę zmniejszy i Matiego przesuniemy. O, widzowie, patrzcie, jak to teraz wygląda. Tylko to skrócimy. Teraz tu zrobimy, że to Natalka ukryta pod stołem w korytarzu to gada. Albo Bartek tu będzie ukryty pod stołem, a Natalka tam będzie to mówiła. I Bartek ją zauważy. Może to wszystko przedłużymy do jednej sekundy. Żeby wiedzieli, co się dzieje na ekranie. A nie żeby nic nie wiedzieli. Zobaczcie, widzę, jak to teraz wygląda. Zrobimy tu napis jeden. To będzie part pierwszy. Part one. Może zrobimy tego więcej.
O, tu jest Bartek. Okej, widzę drogi, to tutaj będzie Bartek tak schowany. Bartosz pod stołem leży. Bartosz pod stołem. Dobra, widzowie, no to damy kolejny klips, gdzie tutaj... O nie, to niezły. Gdzie będę... W... Że ja o tym będę, powiem Matiemu. Że o tym powiem Matiemu. A Mati tutaj będzie miał mop. Będzie się na mnie patrzył. Będzie robił coś takiego. Nie wiem, po co mu to daję. A tutaj będzie... Teraz już będę stał, bo już nic nie mam do gadania, a Mati będzie przestraszony.
Dobra. Albo nie dam, bo... Okej. Mati, cały w kurzu, chłopie. Co się tu dzieje? Dobra. Teraz tu będzie tak Bartek machał. Do Natalki, widzowie. Natalka też tu będzie tak machała do Bartka. I Natalka to tak podejdzie do Bartka, zmieszczając się. No bo oni są tak daleko z naszego punktu widzenia i razem tak wejdą pod stolik. I teraz tu będzie szedł Freddy Fazbear, bo on jest kibidi. Tu tak będą. A tu będzie ten straszny Sonic. Będzie miał Adama w ręce. O chłopie, będzie miał całe Adama. Będzie miał Adama w ręce takiego. Będzie miał Adama w ręce. O, i będzie tu Psycho. Ej, to już chyba nie w tym filmie, widzowie, o teraz będzie na... Nie. Ej, czemu ktoś użył tego samego potwora co ja? Dlaczego? Widzowie. Dlaczego? O, nasz. No widzowie, to był chyba koniec tego odcinka. Może nagram wam, jak robię dwójkę. Choć nie, myślę, że nie. Myślę, że nie będzie to jak robię dwójkę. Ale możecie trzymać kciuki. Nara.